Cześć, jestem dzisiaj ze studentami z Uniwersytetu Jagiellońskiego w Bieszczadach na zajęciach terenowych z hydrologii, ale chciałem wam pokazać, co może zrobić powalone do koryta drzewo. Patrzcie, jak zakumulował się materiał powyżej takiego pnia. Oczywiście są tutaj też duże głazy, więc może nie wyerodowałoby to jakoś niesamowicie mocno, ale wciąż tam widzimy powyżej, że jest dość równomiernie ułożony materiał, który z pewnością jest tam dlatego, że do koryta wywalił się ten, cóż to się wywaliło, jodła i buk, a poniżej jest wcięte. Mamy takie naturalne progi skalne w tym korycie. A tutaj trochę większy potok, chylaty, powyżej wodospadu. No i patrzcie, jak martwe drewno w korycie, takie kłody wpływają na kształtowanie się nurtu, kształtowanie się koryta. Tamte dwie powalone kłody i ta dodatkowa tutaj sprawiły, że na pewnym odcinku kilkunastu metrów potok jest zawężony o 2/3, co sprawia, że tutaj mamy piękny głęboczek. No i tam w zasadzie też jest taki przegłębiony nurt. A tak poza tym rozlewa się szerzej i bardziej płytko. No i oczywiście to sprawia, że różnorodność siedliskowa jest większa. Taki głęboczek jest świetnym miejscem, w którym mogą się schronić, żerować strzeble chociażby. A tu przy tych powalonych drzewach nastąpiła po prostu akumulacja materiału. Kamienie, żwiry, piasek. Powstała taka łacha. Przedwczoraj była potężna ulewa, od 70 do nawet 120 mm deszczu w dobę na monitorowanych tutaj posterunkach opadowych spadło, ale już prawie nie widać po tym śladu. Woda czyściutka w tych potokach płynących przez i z Bieszczadzkiego Parku Narodowego. Ale widzimy bardzo świeże gałęzie okorowane przy okazji tego wezbrania, jak sądzę. Rzadko obserwuję dużo takich świeżo obrobionych przez wodę gałęzi.
Idę sobie w górę potoku i rozglądam się za rakami szlachetnymi, bo w ostatnich dniach kilka osób przysłało mi zdjęcia właśnie raków szlachetnych z różnych rzek, z różnych miejsc. Tutaj w okolicy na przykład z Wiaru płynącego przez Pogórze Przemyskie, przez obszar projektowanego Turnickiego Parku Narodowego. No więc może i mi się poszczęści. Zawsze proponuję, żeby wrzucać te obserwacje raków do bazy przez aplikację iNaturalist, żeby te obserwacje nie zaginęły, żeby było wiadomo, gdzie one są. No bo tak naprawdę to nie ma jakichś bardzo obszernych, dobrych danych na ten temat, a w sumie fajnie wiedzieć, gdzie nasz wymierający rak faktycznie występuje. Tutaj sztuczna bariera, brud nachyla tym, betonowe płyty położone na takich pniach drzew ułożonych, poskręcanych. Ciekawe, kto wydaje pozwolenia na tego typu konstrukcje. Tu mały dopływ. A przede mną patrzcie, jaka piękna ściana, jakie łupki, jaki flisz. Niesamowite. Nie jestem specjalistą od górskich potoków, więc okiem laika zachwycam się po prostu. Oczywiście takie górskie potoki są naturalnie pofragmentowane przez wodospady, szypoty. Tutaj widzicie z tych łupków takie jakieś twardsze warstwy piaskowców, ale dla pstrąga gdzieś tam widzę potencjalną ścieżkę migracji. A może nie tylko dla pstrąga. Kto wie, wciąż mniejsza przeszkoda niż sztuczny pionowy próg od linijki. Przy czym oczywiście rozpatrywanie tego kwestii migracji ryb nie do końca może ma sens. O, przeleciała pliszka górska, gdyż tutaj żyją tylko gatunki przystosowane do tego typu atrakcji i jest to ich całkowicie naturalne siedlisko. A tu piękny głęboczek. Jakby było gorąco, to chętnie bym tam wszedł, ale jest chyba niecałe 20 stopni. A woda ma około 10. Wyżej szypoty na skalnych progach. A tutaj piękna łaszka, odsypisko boczne z piasku. Bo czemu by nie? I normalne ripple marki w korycie takim górskim. A tu jakiś mini dopływ.
Świeżo naniesiony piasek na lewym brzegu. Po tym wezbraniu pewnie jeszcze wczoraj tutaj płynęła woda. Ale przysypało drzewa w korycie. Fantastyczny widok. A ten piasek zakumulował się tutaj nie bez przyczyny. Tą przyczyną jest, jak możecie się już domyślać, rumosz drzewny, czyli pnie powalone do koryta. Przetamowanie to, jak widzicie, piętrzy to wodę o metr, jak nie półtora. Znaczy tutaj może metr, ale tam jeszcze ciąg dalszy tego wodospadu. Więc to przetamowanie sprawiło, że woda na tym odcinku powyżej płynie znacznie wolniej. No i podczas opadania wezbrania, jak sądzę, niesiony przez potok chylaty piasek mógł się tutaj osadzić. No i to zrobił. Przykryte kamienne dno całkowicie. Przez najbliższe miesiące będzie postępowała zapewne erozja wgłębna tego odcinka koryta, aż do momentu, w którym z powrotem odsłoni się tutaj kamienne dno. Albo nie. Pytanie, jak trwałe będzie to spiętrzenie i jak szczelne. Musicie przyznać, że imponujące procesy tutaj zachodzą. To samo spiętrzenie widziane od dołu, a tu owocujący wawrzynek wilczełyka. Poniżej już powrót do kamiennego dna. Widać łupki, ale piasek widać, że też wymywa tam z góry, z nad tego spiętrzenia. Oczywiście dominującym czynnikiem wpływającym na to, jak te koryta górskich potoków wyglądają, są uwarunkowania geologiczne. Ale chyba przyznacie, że zadziwiająco dużą rolę lokalnie są w stanie odegrać powalone do koryta drzewa i to, co się dzieje, procesy fluwialne, które dzięki temu zachodzą. Więc siedliskotwórcza rola drzew wywalających się do koryta jest nie do przecenienia.
Tu z kolei takie nie do końca wpadnięte konary tworzą płytszy, boczny nurt, gdzie woda płynie wolniej. Też znów inny rodzaj nurtu, więc zapewne siedlisko dla nieco innych organizmów. A bezkręgowców różnorodnych jest tutaj bardzo dużo, ale bardzo ciężko je pokazać. Krajobraz po przejściu wezbrania. A tutaj możemy podejrzeć, co to są wody podziemne i jak wygląda woda w skałach. Mamy te szczeliny tu akurat między łupkami i to w tych szczelinach jest woda. Nasze zasoby wód podziemnych. Oczywiście inaczej wygląda to w piasku, inaczej wygląda to w innych skałach. No ale tutaj akurat w tych łupkach, w Bieszczadach, tak możemy sobie wyobrażać te zasoby wód podziemnych, które zasilają nam potoki i rzeki. No to, co się dzieje na tym potoku z rumoszem drzewnym, to jest coś niesamowitego. Patrzcie, jak to sobie fantastycznie funkcjonuje. Fantastyczny wzór w korycie tworzą wychodnie tych łupków pod skosem. Kolejne, coraz niższe warstwy erodowane powoli przez rzekę. A na brzegu rosną sobie takie piękne, wielkie dzwonki. Według iNaturalista to dzwonek szerokolistny.
Piękne te łupki. Ładne, dobre kilometrów korytem. Co ja powiedziałem? Dobre kilka kilometrów korytem. Wielka frajda. Ale czuć głód. Jednak jest to minimalnie męczący sposób przemieszczania się. A tu powalona wierzba. Żyje. Tu ją trochę przeszorowało, ale jak sądzę, będzie żyła dalej. Tyle, że w poprzek koryta. Ni stąd, ni zowąd odwodnienie drogi albo czyjejś działki. Tak czy siak płynie. A to ci plamiec agreściak. Ujście Chylatego do potoku o wdzięcznej nazwie Rzeka jest dość spektakularne. Patrzcie na te łupki.
W sumie nie wiem, czy dalej to już jest rzeka, czy potok głęboki. Na mapie mam, że potok głęboki, a byłem przekonany, że w Zatwarnicy do Sanu to uchodzi potok rzeka. Nie mniej spektakularny jest potok rzeka przy ujściu. Jak nie bardziej. Ależ to sunie. I jeszcze jeden piękny przykład takiego spiętrzenia przez rumosz drzewny na takim skalnym progu nałożony. Zrobił się niezły wodospadzik. To chyba koniec na dziś, a jeśli nie, to dogram coś jeszcze później. Może poszukam raków w nocy, bo za dnia nie udało mi się ich znaleźć. Nie widziałem też żadnych ryb, no ale powiedzmy sobie szczerze, szukanie ryb bywa skomplikowane. Może jeszcze gdzieś coś się po drodze objawi. Do zobaczenia.